Wyśmienita kuchnia, krótki transfer z lotniska, aquapark i lunapark dla dzieci, a także strefa dla dorosłych to tylko nieliczne atrakcje, jakie czekają na Was w hotelu ADALYA ELITE Lara, zlokalizowanym na Riwierze Tureckiej. Znajdujemy się obecnie przy strefie basenowej, czyli w sercu samego hotelu, a w tle wyłania nam się budynek główny, gdzie czekają na Was pokoje standardowe, pokoje rodzinne. I warto wspomnieć, że na piątym i szóstym piętrze wszystkie pokoje mają nieco inny, bardziej elegancki design. Natomiast jeśli chodzi o pokoje rodzinne, są one bardzo duże, bardzo przestrzenne, dlatego rodzina może tam spędzić wakacje w bardzo komfortowych warunkach. W budynku głównym znajdują się także na poziomie recepcji dwa bary. Jeden jest wschodni, drugi zachodni. Oba z nich są czynne do godziny dwudziestej czwartej i tuż obok nich znajdziecie także cukiernię z pysznymi deserami, do których możecie się napić kawy po turecku. Piętro niżej znajduje się bar dwadzieścia cztery godziny na dobę, dyskoteka i pamiętajcie, że we wszystkich barach na terenie tego hotelu znajdziecie wybrane, importowane alkohole w cenie. W budynku głównym nie może też zabraknąć restauracji. Jest ona duża, przestrzenna, została tam również wydzielona strefa dla dorosłych. Mamy tematyczną kuchnię. Wczoraj na przykład były owoce morza, gdzie można było skosztować krewetki, kalmary, różnego rodzaju ryby oraz sushi. Ale oczywiście, jeżeli ktoś nie lubi takiej kuchni, to można było znaleźć też dużo różnych innych potraw. A teraz znajdujemy się właśnie w sercu hotelu, przy strefie basenowej. Tych basenów w hotelu jest naprawdę bardzo dużo. One są zlokalizowane w różnych zakątkach. No i właśnie dzięki temu nie odczuwamy tutaj tłumów. Baseny są podzielone na strefy. Mamy na przykład basen dla dorosłych, w którym możecie sobie odpocząć właśnie z dala od dzieci. Mamy też strefy dla dzieci właśnie z mini zjeżdżalniami i z wodnym parkiem zabaw. Tutaj widzicie w tle też pool bar i za tym pool barem jest kolejny basen, który jest przeznaczony do animacji. Tam właśnie odbywają się różnego rodzaju zajęcia, na przykład rowerki wodne, przy których możemy spalić naprawdę bardzo dużo kalorii. No i w tle widzimy też aquapark, do którego sobie chwilę, za chwileczkę bliżej podejdziemy.
Se preparó, se puso linda, su amiga llamaba, salió de rumba.
Jesteśmy na kolejnym pomoście, z którego możemy zobaczyć teren hotelu oraz baseny z nieco innej perspektywy. Ale ja już zabieram Was na drugą stronę, ponieważ tutaj w tle widzimy aquapark, jeden z kilku aquaparków. To są zjeżdżalnie przeznaczone dla dzieci starszych oraz dorosłych. Jest on czynny od godziny dziesiątej do szesnastej z przerwą na lunch i tutaj już możemy nawet poczuć adrenalinę na niektórych zjeżdżalniach. Natomiast tuż obok znajduje się nieco mniejszy aquapark ze zjeżdżalniami dla naszych młodszych podróżników.
Tutaj widzimy kolejną część basenową, przy której znajdują się również kabany. Te kabany są dodatkowo płatne. Obok z nich widzimy też bicze wodne, więc można się tutaj zrelaksować. Ta część basenu jest zlokalizowana nieco dalej od basenu animacyjnego. No i w tle, moi drodzy, kolejna atrakcja dla dzieci. Widzimy Luna Park, który jest czynny w godzinach wieczornych. I to właśnie tam rodziny z dziećmi udają się po całym dniu pełnym wrażeń na zjeżdżalniach i na strefie basenowej. Mamy tam karuzelę, mamy tam elektryczne samochodziki, no i trzeba dodać, że on jest zupełnie bezpłatny. A my będziemy powoli zmierzać w stronę plaży. Mamy tutaj taką promenadę, na której znajdują się też różne dodatkowo płatne rzeczy. Możemy tutaj kupić na przykład popcorn, zrobić sobie zmywalny tatuaż, wynająć fotografa na prawdziwą sesję zdjęciową, czy też kupić sobie świeżo wyciskane soki z owoców. Więc tak naprawdę w tym hotelu możemy się poczuć jak w takim małym miasteczku nadmorskim. Moi drodzy, wciąż spacerujemy sobie naszą promenadą do plaży, a po drodze mijamy kabany. Kabany są dodatkowo płatne, zawierają oczywiście serwis i obsługę kelnerską. A po tej stronie mamy bardzo fajne, magiczne miejsce. Jest to taki mini ogród, w którym, jak widzicie, odbywają się różnego rodzaju zajęcia. Poranna joga, później również mamy tutaj gimnastykę i przy relaksującej muzyce z widokiem na plażę można się zrelaksować. Jeśli chodzi o atrakcje tego hotelu, mamy też boisko do piłki nożnej. Mamy także kort tenisowy, który jest bezpłatny razem ze sprzętem, więc jak sami widzicie, bardzo dużo się tutaj dzieje. A teraz zapraszam Was na plażę. Przy wejściu na plażę znajduje się plac zabaw, który jest oczywiście zacieniony, więc dzieci tutaj również mogą spędzić fajnie czas. No i widzimy całą plażę, która jest bardzo szeroka, piaszczysta. Serwis tutaj na plaży jest oczywiście bezpłatny. Mamy tutaj też bardzo łagodne zejście do morza. No i w tle również pomost. Na pomoście znajduje się kolejny bar, w którym również czekają na Was wybrane, importowane alkohole. Kochani, hotel ADALYA ELITE Lara to zdecydowanie obiekt dla osób, które nie lubią nudy. Nie przeszkadza im gwar, gdyż w tym obiekcie cały czas coś się dzieje i możemy się tutaj poczuć jak w małym nadmorskim miasteczku. Dlatego jeśli chcecie właśnie w ten sposób spędzić wakacje, koniecznie już dziś zadzwońcie do naszych doradców, a oni przygotują Wam właśnie taką ofertę. Ja się z Wami żegnam, bo przede mną odwiedzenie jeszcze kilku hoteli, więc śledźcie naszego Facebooka, śledźcie naszego YouTube'a, czekamy na Wasze komentarze pod filmem, no i na Wasze lajki. Do zobaczenia!